Siemaneczko, ziomeczki, tutaj znowu ja. Lecimy dalej z Saints Row the, the two. Lecimy kolejną misję. Kupno ciuchów jak po maśle. No widzicie, takie, takie oryginalne nazwy sklepów. W Polsce by nie było dobra, więc teraz tak, audio, lepiej się włączam yy, radio, żeby nie mieć praw autorskich. A aż mogą być sklep polecić, no why not, no przecież no. Why not, zawsze bo sobie muzyczki dobra. Yy, ej, nie enter, Boże, za dużo San Andreas, naprawdę. Yy, Okej. Więc teraz tak, lecimy do... Do jak po maśle. By ktoś miał problem do... Yy, yy, no. Yy, roz, nie rodzaju, tylko Boże. No jeśli chcieliście motorkami albo samochodami w ogóle, to... To, to miecie ten problem, zachowajcie problem dla siebie, okej? Fajnie, fajnie, dzięki, dzięki. Dobra, no to wchodzimy.
Put that away
Okej, więc...
or I'm sounding the alarm.
Lecimy jakieś kolejne kapelusze, to sobie, nie, bez kapeluszu, bo są moje epickie włoski. Yy, <laughs> nieważne. Kupmy sobie może, o! Bez logo, damy sobie jakieś chińskie logo, jakieś takie chińskie fajne logo. Mm. Niech będzie. Smoking i damy smoking na czerwonko, tutaj żeby to, o, i zajebiście. Kup.
That's exactly what I would have recommended.
Dobra. Nie, nie, bez koszuli, nie będzie takie coś. Spodenki, to weźmiemy sobie takie coś. Damy tutaj sobie, żeby... A nie będzie tako yy, brudne. Yy, no podniszczone, dobra. No nisko, dobra, kup.
Thanks for buying that. I was getting fatter looking at it.
Buciki. Klapeczki oczywiście. Skarpeteczki takie niech będą. Yy, bielizeczka to niech będzie taka. Męskie slipy.
I was going to buy that if you didn't.
Rękawiczki. Może bez takich. Nadgartek to będzie opaska na rękę. Z logo. Będzie lizaczek. Będzie takie coś, dobra. Yy, no i tam, wyjdź ze sklepu. No i jedziemy teraz się yy, nachlać. Bo życie nie ma sensu, trzeba się nachlać. <laughs> Jak gram to grę, wydaje mi się, że to jest San Andreas, nie? Ale to nie San Andreas, to jest lepszego San Andreas, bo to wyszło później. Jak to się wychodzi później, to jest lepsze od, lepsze od gier, które były wcześniej, no logiczne, prawda? Gorszy, podejrzewam, ostatni odcinek był strasznie ci...
When are these guys gonna take that hint?
Jezu, dobra, nie warto nie umiem jeździć. Jezus Maria, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże. Nieważne, wracaj na motor, stary. Lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy, nie śpimy.
Albo co, nie wiem, czy może być cicho. Przepraszam, że mi mikrofon. Chciałem, żeby w poprzednim odcinku uwagę, że mam znowu soki na ogród, ona, a od, na odwrót. Kurwa mać. Masz sobie brać tego pieniążki. Jeden, jeden dolarek, ale zawsze coś, dobra. To jedziemy. Nie. Dobra, kasenka.
Said by some to be the trial of the century. A notorious member of a gang once known as the Third Street Saints, Johnny Gat was arrested last year in an assassination attempt against then-decorated police officer Troy Bradshaw. In the resulting trial, Gat was convicted of one count of attempted murder and a staggering three hundred eighty-seven counts of first-degree murder, promptly sending him to death row.
Hey, Barry, turn this shit off!
Team has filed appeal after appeal in attempt.
Yeah, I was watching that.
I guess you're not anymore, are you, bitch?
Could you turn the T V back?
In a few short moments, we'll be allowed back in the courtroom and we'll find out once and for all if Mister Gat will go home a happy man or a dead one. Back to you, Jack.
Przypaus.
Oh, shit.
No przypaus, przypaus. Dobra, to musimy stosować ziomka z yy, naszego gangu z jedynki, czyli święty, który jest, który są zawarci w tytule oczywiście, bo Saints, nie?
How many of these arseholes do I gotta kill?
Święci. Dobra, mniejsza z tym, yy, teraz musimy go ratować, musimy uciec z tego baru, bo teraz atakuje nas wrogi gang. Gdzie jest wyjście? Tutaj jest. Przepraszam, już czuję, że dmucham mikrofon. Mm, dobra. Tak chyba będzie git. Bo jest blisko dość mordy mojej zacnej i przy okazji mam nadzieję, że nie dmucham go nosem. Jak dmucham nosem, to przepraszam. Yy, raczej zauważ w następnym odcinku, że coś jest nie tak. Okej. No, zmienić jakąś broń. Ja wolę chyba jednak łom niż nożyk, czy znaczy pół kij, kij ten baseballowy, kij ten yy, policyjny. Yy, proces kończy cztery minuty, musimy zdążyć go ratować. Yy, wow, spróbujmy jechać samochodem, super. Czuję się, czuję się, czuję się yy, zdolny. Oj, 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 oj. Dobra, oj, oj, czekaj, miałem, miałem skręcić, miałem skręcić, zapomniałem. O, benzynowe, to, to jest piękna rzecz w tej grze. Można jakieś pokazać. No dobra, to jedziemy. Nasza muzyka leciała w ogóle. No nie wiem, ale bardzo. Chyba nie chcę lecieć ta muzyka w tle, co leciała. Nie, bardzo nie słuchać. Bo jak nie bo to po prostu będę zacząć się śmiać. No raczej nie. No czy to będzie, no, to będzie jeszcze ci, ci, ciszej na filmie. Bo nie wiem czemu, ale... O, O B S coś... <laughs> O B S coś szwankuje.
Wielka sken, wielka parodia, ja pierdzielę. Bardziej, że jeżdżenie to jest, to jest, to jest dość, dość łatwiejsze niż San Andreas. To tak, tak umiem dalej jeździć. Dobra, pana, proszę mnie zostawić, co? Zaraz się zdenerwuję i... i... I G P S, fajnie, fajnie. Jezus Maria, poza przy okazji pięć tysięcy ludzi. Tam dojadę. Au. Z tą barierką wstawaj, panie, a nie. A ty tam... Ty tam to stoisz, spierdol, chodź tu. Chodź, chodź, chodź. O, no dawaj, no. Bij, bij. O ty kurwa, dawaj, no. Można mi się bronić. No, jak to? Bęk, ała. No, wywalaj. Dobra, łatwo. Chodzimy. Yy, znajdź sobie sprawę, który jest gat. To jedziemy. Czyli złomem, siemaneczko, ziomeczki. Siema policjant, siema babicka. O, siema policjant. Au.
Mister Gat, you've been convicted of over three hundred murders. Do you really expect this appeal to work?
I figure with the statute of limitations, it really should be closer to two fifty.
There's no statute of limitations for murder.
Why the fuck not?
Watch yourself, Mister Gat.
Or what, you'll hold me in contempt of court? You're already planning on giving me the chair. You think I give a shit about you not liking me? Fuck off.
I'm curious if you can keep your cavalier attitude when two thousand volts are running through your body.
Oh yeah? And I'm curious if you can keep acting like a douchebag when I shove that gavel up your ass.
My client would like that stricken from the record.
What's that?
Kurwa, głośno.
Drop it.
<laughs> Aż się wystraszyłem. Poświęcę się dla was, tak?
Uh, anyone hit and need a lawyer?
Taki człowiek wchodzę.
Shit. About time your burnt ass woke up.
You okay, Johnny?
Yeah, aside from almost getting sent to the chair, I'm fucking great. Hey, you look different. You do something with your hair?
O, zostałem mistrzem, mistrzem samuraj.
You ready to get out of here?
Mistrz samuraj. To tylko miałem mistrz samuraja. Sza, sza, samuraj mistrzu, czekaj, sobie poprawię, czekajcie, poprawię sobie mikrofon. Już, już idą, już, już, już. Na chwili. Chodź tutaj.
When you motherfuckers gonna quit wasting my time?
P D F P S to stoi w tym miejscu, dobra. Tam jeszcze jest chyba w tym pokoju. Nie, to dole, dobra. To chodź, idziemy, uciekamy. Jezus Maria, to piękny F P S jest, o tak. Okej, patrzcie, teraz mamy dwu, dwu, dwóch rąk. O. Piu, piu, piu. Jesteśmy z tym. Siu. Boom. Łatwo. Um. Amunicja zawsze się przyda. Wychodzimy stąd, bo to robi się niebezpiecznie.
Okej.
You ladies waiting for? Kill something!
Oj, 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 byczku, oj, byczku, oj, byczku. Oj, byczku, oj, tak, tak, oj, byczku.
Almost as good as me.
Mm, ale dobra, git ma mikrofon. Dobra, lecimy z tymi typami. Yep. Ała, ała, ała. Bole, bole, boli, boli, boli. A. Proszę się za winkla. Bardzo ciekawe, dlaczego cały czas biję tego, dlatego że bicie jest pod prawym. O tak o, a to a to mam pod, ustawiłem pod mouse free. O też nie do poprzedniego odcinka czy coś?
Take me out on my own!
Giń, giń, giń.
No one in Stillwater can stop me.
Dobra. Przepraszam, gad. Dobra, lecimy, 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 nie śpimy. Dobra, idziemy do zobaczyć, zapomnij. Czyli lipskie tłumacz, tłumaczonko, dobra. Jedziemy tym. Samochód. O nie, to już mogę też prawo teraz, może lepiej nie.
Thanks for busting me out. Ish would have killed me if I got executed.
You still with Aisha?
Yeah, I mean, got a little tricky with me on death row and her being on the D L after faking her own death, but, you know, we found a way to make it work.
Jezu, są prawie są gad, Jezus Maria, poznałem się.
How long were you in jail anyway?
Two years and thirty-one days.
Not like you were counting.
Yeah, right? You know, it's weird. People inside were betting how long I'd last. See, when I was first busted, guards were always trying to put me in the ground. After Troy became chief of police, it all stopped. Troy must be more forgiving than I am.
Troy's the chief of police.
Yo, you better start getting with the times. Julius is missing. Ben King wrote an autobiography.
No właśnie, jeszcze był Ben King, jakiś Dex, nie kojarzę tych w ogóle.
Dex is a... You know, don't even get me started with Dex. But the real kicker is Troy. In a couple of months, he went from undercover cop to chief of police.
Największa beka jest, jest strojem, to, to, to tekst rozwala.
And word is, he's become obsessed with finding out what happened on your little boat trip with the alderman.
If I get some free time, I might swing by the station and say hello.
Your problems are all taken care of.
Dobra. I zajebiście, dobra.
Would you like a free copy of Livinetics?
Oczywiście. Darmowa kawa zawsze, za, za, zawsze darmowa kawa. Najlepiej taka, taka mrożona, o tak, o. Może mówić, że jestem szaleńcem, że piję mrożoną kawę. Ja mówię wam, walcie się, mrożona jest najlepsza, wtedy później musisz czekać, a, a, aż wystygnie kawa. Mrożoną taką fajną, kofeina nie za dużo, więc będzie nie uzależnić od takiej kawusi, jest, jest super. Kiedy zacznę pić normalną kawę? Może kiedyś wynormalnieję. Wyjdą mi te chłopy z głowy. Oj, przejechałem ten dom, gdzie on jest tutaj, tam. Dom Aish.
Already knows.
Mm, hello guys. Mm.
Dobra. Oj, pamiętam, jak było cutscenki końcowe? Nie było, dobra. Przy ulicy, got found guilty, still goes free. M- mamy haciendę. Nie można obować szacun. Szacun jest ważny do misji. Yy... Jasne, jasne. Zaraz, spoko, spoko. Yy, lepiej może jakąś akcję, lepiej jakąś najbliższą, jakąś fajną, że mogę coś fajnego do później po przejściu ich. Yy, chyba zrobić te akcje pomiędzy odcinkami, jak się nudzi faktycznie. Yy, yy, ponieważ yy, no akcje są dość, dość... No tak jakoś niefabularnie to tak trochę ten, ale chyba zacznę od tego, bo to jest za zakończenie sześciu tych dostaje się skończoną amunicję do pistoletów. Co mi się może przydać? Jest, o, o, o Boże, dobra, skoczmy. Skocz P D F oczywiście to jest pod spacją, Jezus Maria, Andreas gram. Oho. Tak to jest, to, to jest sprint yy, pod spacją, to później tego mam. Mogę sobie zmieniać, ale po co mi to? Już przyjąłem tego, tego, tego chodzenia enterem, to mam walone jęki. Jezus Maria, te cholerne znaki drogowe przeszkadzają mi podczas drogi. Oj beczku, oj beczku. Dobra. Uchodzimy. Siema.
Thank you so much for coming in on short notice. You are a lifesaver.
I'm still a little confused why I got a call from a casting director's assistant.
Right. So here's the thing. After like two years of doing laundry for my boss, he finally allowed me to cast tonight's episode of Fuzz.
Still confused.
Right. Well, the officer that agreed to let us film them ended up getting sent to the hospital, so I kind of need a last-minute replacement. I saw your mugshot on the news, and you're a perfect match.
So you want me to pretend to be a cop on national T V?
All you have to do is drive around and give us some good footage.
Like good footage making arrests or good footage knock a shirtless guy into a kiddie pool?
Miranda doesn't make for good T V.
Yeah, I can help.
A byśmy że to są te, yy, te akcje, to jest tak jakby takie yy, coś do porobienia pomiędzy, jakby się skończyło główne misje. Plus dodatkowo yy, te oto akcje dają nam szacun do przechodzenia kolejnych misji, więc trzeba je robić. Yy, w późniejszych częściach to zmienili.
The audience is gonna eat this.
W pierwszej części było, pewno było tak samo.
Was that legal?
No zabić jakiegoś typa, nie wiem co on tam robi.
Don't worry, we can edit that out in post.
Muszę go zabić.
I bet they'll walk again someday.
Jest złym człowiekiem, trzeba go zabić. Dobra. To jest tak, że yy, im większy, to jest tak, że jest sześć leveli, yy, z czego, z czego trzeci i szósty dostaje się jakąś specjalną nagrodę.
Use this tire iron, people will love it. Oh my God!
Yy, czy to jest taka meh, czy znaczy to jest jakaś lepsza? Na przykład to jest tak, że za trzecią dostaje się jakiś fajny pistolet, znaczy fajny nie, zależy od tego, czy jak, jak kto woli, tak? Yy, mm, a, yy, a na szóste dostaje się po prostu skończoną amunicję pistolet, jak powiedziałem wcześniej.
Uh, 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 can we air that?
Trash is not being placed in its proper receptacle.
Yy, aha, trzy muszę, muszę przejść przez ten dobra.
Please investigate.
Yy, no i po prostu tego, yy, znaczy skończyłem, a, tak, <laughs> ta, ta akcja.
Hey, you've got some great camera presence.
Yy, akcje są dwa rozmieszczone na mapie, znaczy dwa, yy, ten sam rodzaj. Gliniarze są dwa, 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 dwa są gliniarze na mapie, a tylko pytanie to i to. Tylko są yy, dwa gliniarze na mapie. Tak samo jeśli chodzi o inne akcje, które mam, które mogę wam sobie kiedyś pokazać. Why not?
Please apprehend this obscene individual before children can see them.
Mm. Chodź za mną, tu chodzi, wywalać stąd. Tak, back off. Ym. No i teraz skończymy się coś do mówienia. Yy. Nie palcie papierosów. No kto to postawił? No Jezus Maria.
Now this is good television.
Lecimy tam, a nie. Jezus Maria, dobra. Wywalę z tego autka, ja się was po kolei, chodźcie tutaj frajery małe. Hmm. Nago tak w aucie, nie wolno, tak nielega- to jest nielegalne, muszę spo, spo, spałować.
That's a wrap. I'll take this one to the station.
No to teraz wbić takie trzy levele szacunu. Taka będzie najlepiej.
Let's get some exciting footage uh, for fun.
Więc skończę te trzy levele i kończę odcinek. Tego nie są długie te... Yy... No, to są ten, jak mówiłem, są te dwa te gliniarze, jeden jest po dwa. Jest tylko jeden, który występuje tylko w jednym miejscu na mapie. I to jest y, ten y, Destruction Derby się nazywa to tak po angielsku, nie pamiętam. Że po prostu siedzisz i to jest po prostu pojedynek aut. Co, które przeżyje, to dostaje i wygrywa tam wszystko tam. O Jezus, oj, oj, oj.
eleven twenty-five in progress.
You guys use flamethrowers as a standard issue, right? Is that, is that procedure?
Mm, znaczy ognia, to mi się podoba.
You don't see that filming sitcoms.
Okej, dobra. To tam, o.
Changed my life.
Dawaj, pal to. Płoń. Chodź. Wytrzymał jetpack, dobra.
Officer needed to help with a domestic dispute.
A jeśli mam jakiś problem z, y, z tym, że zabijam jakiś tam z tego y, ludzi, to y, nie oglądajcie po prostu, no, no Jezus, mam co mam powiedzieć. No to jest, to jest, to jest gra dla, dla dorosłych y, ludzi.
Oh, man, this is gold!
Znaczy dorosłych, mam nadzieję, psychicznie. Mam nadzieję, że jestem dorosły psychicznie, jak nie, to, to trochę przypał.
Oh, the ratings! The ratings!
Ale nie, się, nie wsiadaj do samochodu, Jezu, debilu głupi.
<laughs> More fight.
Dobra, dawaj te, te.
More blood, higher the ratings.
Chodź, dzięki za zabicie tego. Dobra, to jest drugie. Mam inne do auta, dobra.
It's all my payday for this.
Pierwsze trafiłem, łatwo, skanowanko.
Polygamous cell has been located. Approach with extreme caution.
I yy, posłuchajcie na, na tego, na, yy, na man, na manę, boże, <laughs> na szacun, yy, to jest jeszcze tam różne robienie akcji samochodowych, jakieś tam robienie serii zabójstw, coś takiego. Yy, tylko są jeszcze takie fajne ten, dwie akcje, które są jakby akcjami, biorą się w kolejnym założeniu.
God, I love this country.
To jest yy, zabójca i dziu, i, i dziupla, yy, które skradamy samochody i dostarczamy je do yy, takiemu typowi, który, który da, dają pieniążki.
Ah, do you know what that'll do to our ratings?
Jest drugi level.
At your service.
Yy, następnie... <clears throat> Już się...
It's time for some vulgar abuse of power.
Dobra. Więc...
An unidentified male is wreaking havoc in the streets.
Yy, no. A zabójcy to po prostu dostajemy cele zabicia, tam mamy jakiś...
Please respond.
So, uh, you cops use chainsaws, right?
Mamy jakiś tam... Yy, yy, s, yy, jakiś sposób, żeby go wywołać i żeby go zabić.
Why are we glamorizing this?
Na przykład tam coś tam zadzwoni do kogoś takiego.
That, that wasn't in the script.
A striking union is holding up new episodes of Red Desk, Red Passion.
Yy, yy,
Disrupt the protest.
mm, po prostu tam zadzwonić, tam coś tam zrobić, nie wiem, skoczyć, zabić kogoś, nie wiem, gdzieś pójść. I wtedy pojawia się cel, żeby go zabić, to sobie kasę i szacun.
Do it.
Tak samo dzieje się z dziuplą, czyli yy, kradniemy samochody, yy, które są w danym terenie i po prostu zrywamy i oddajemy do dziupli.
You are the best cop I've ever seen.
Yy, oczywiście po samochodu dostajemy yy, poszukiwanie.
For this.
A to wszyscy już przepraszam, ten.
A report has come in regarding a drug dealer.
Poszukiwanie i jest lekki przyps.
Please apprehend.
You guys use flamethrowers as standard issue, right?
A potem się dojeżdża, dostajemy kasę tego, zebranie jakichś zestawów dostaje się jakieś nagrody? Nie. Yy, to jest tak, że tego dostaje się za ukończenie tak chyba jednego yy, całej, całej serii tego zabójców, to dostaje się yy, Mam shotguna?
If we had more cops like you, those gangs wouldn't be a problem at all.
Mam shotguna. O, oj, oj. Hold up. Zabiłem naszego, mojego typa. No, płońcie. Ała, jak się palę. Ładno ode mnie. Płonąć. Mm. Świeże mięsko na grilla. Oj, padaj stąd, płoń. A to już ucieka tutaj, ucieka wracaj tu. Płoń.
Fucking love this town.
Yy, no to ten. Za ukończenie całej, całej serii zabójstw tam tego jakiegoś typa dostaje się yy, granat normalny chyba po prostu do ekwipunku.
We have a report coming in about pirates killing ninjas.
Może po prostu być jakiś inny sposób, jak w sklepie, ale ma na bliski sposób, nie oceniam.
Please respond.
Jak, jak to co woli i tego. Mm. Yy, no i ten. No potem za ukończenie wszystkich, wszystkich tych celów do zabójcia dostaje się amunicję do antykarabinów. I moim zdaniem tak... Yy, no nie fajne są takie akcje, no ale no... No bo myślę, że to by chciał przejść całą misję, to ciężko robić takie akcje i... Yy, no i po prostu tego, no. <laughs> Jeśli wygadam, to później mi brakuje tematu do gadania.
This is gonna get us more.
Znaczy, mam temat do gadania, ale... Nie mogę wziąć.
This is gonna get
To właśnie idę piszę rozprawę, tylko zawsze problem opowiadania.
You really love your job, don't you?
Dzieci, yy, umiecie opowiadać, piszę rozprawki.
Hey, yo, Sammy.
Opowiadania są dla, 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 dla mnie tak jak ja, to mam po prostu dobór wyobraźni. I tyle, dobra. I teraz zostajemy... A nie, to przepraszam, to inne. <laughs> To, to, to inne gliny dają ten. Tutaj jest mieszczenie po prostu kosy u gliny, że szybciej spada po prostu. No, macie napisane nawet. Pomyliło to do drugie. O, to dzwoni, da.
What's up? It's Gat. Meet me at Aisha's place. We gotta figure out our next move.
Dobra. Yy, to tak, to jedziemy do... Super. To jedziemy do Aiszy. Yy, no i tam będzie kolejny, będzie kolejny odcinek. Do zobaczenia w tym. Yy, bye.